Siemano, dzisiaj z budowy. Biorę się za deskowanie, już tam dwa zrobiłem takie, teraz tutaj po tej stronie i po tej, tutaj zacząłem trochę. Tam dopiero muszę zacząć. No i się biorę powoli za robotę. W pojedynkę trochę trzeba się nachodzić, ale... Ale co mam innego do roboty. Mm, no. <clears throat> Ale jest wilgotno. Masakra. Może nie będzie padać. Chociaż takie chmury są fest. O i tam widać szambo. No, zamówiłem też szambo, okna są zamówione. A tutaj te szczyty wymurowane i wylane, bo to w sumie chyba nagrywałem zanim, zanim to robiłem, także jest to porobione już praktycznie. No i co? No okna są zamówione w połowie lipca. Lipca powinny być, więc do połowy lipca wypadałoby chociaż wydes- wydeskować ten dach. No mam nadzieję, że zrobię go cały, cały z pokryciem, ale nie wiadomo. No, teraz sobie listwę, listwę taką tutaj dam i można wychodzić na dach i klepać to za chwilę. Uuu, no a tak to wygląda tutaj z bliska w środku. <clears throat> Całkiem spoko. Całkiem spoko. Będzie. Będzie całkiem spoko. Tylko trzeba to zrobić. No, mieli przyjść robić dach, ale tak jak mówiłem, ja to mam szczęście do tych ekip. No i znowu zwlekali. Potem wywalili w ogóle cenę z kosmosu. I... I cała historia. I koniec. I nie będzie nikogo. Inne ekipy już tak samo mają terminy. O, no i tak to tutaj się toczy. Więc będę dach robił sam. No i z pomocą, z pomocą potem brata albo, albo kogoś innego. No, wydeskować to tam pikuś. Później te płyty P I R po prostu na górę dać, no to tutaj już dwie osoby by się przydały. No i blacha to też dwie osoby by się przydały. Ale to już takie <clears throat> nie tak czasochłonne, czasochłonne roboty są.
No i to by było tyle. Zrobione od tej strony i od tej strony. Tam. Tam mi jeden, jeden piórowpust nie wszedł. No jak to się za, za ten, jak to się zateguje, to nie będzie widać. <laughs> Jak się od góry da ocieplenie. No a teraz widać prześwit światła. No albo był po prostu ułamany, bo niektóre też są, mają ułamane piórowpust i mogłem tego nie zobaczyć. No ale tak to już, już wygląda. Spoko. Ale się ugrzałem, masakra. Ua. No, także tego. Cztery boki zrobione. To zostały jeszcze cztery boki plus dwa środki. No to no, jutro przyjadę. <clears throat> Jutro przyjadę i będę, będę robił dalej na jutro, bo dzisiaj miałem podjechać tylko na chwilę i zrobić tylko jeden bok, a wyszły dwa boki. No całkiem przyjemnie to się robiło. A niekiedy jadę tu z nastawieniem, że kurde, zrobię to i to, a nawet połowę tego się nie robi. No, dobra, zostawiam to i żeby nie napadało na to deszczu. No i co? I kurde, jak to wydeskuję, to się wezmę tutaj za porządki, bo tutaj ładny, ładny bałagan się tutaj zrobił, no ale cóż. Najważniejsze, żeby to zamknąć, a potem to już jakoś to, jakoś to będzie. No i te okna. Ciekawie to będzie wyglądać. Te otwory są w ogóle nierówne tutaj, nierówno porobione. Górny ja robiłem, dolny nie ja robiłem. Ale no cóż. Jedno takie to okno. Hmm, z tymi oknami to też powiem wam, brakło dwadzieścia centymetrów i dwadzieścia trzy centymetry zdecydowały o tym, że jest dodatkowo plus trzy i pół tysiąca za okno. No bo musi być amelinium już, a nie zwykłe P V C, bo zwykłe P V C jest do trzech metrów, a tutaj jest trzy dwadzieścia chyba trzy wysokość i musi być amelinowe, panie. Kurde. Zamiast sześć i pół wyjdzie dziewięć dziewięćset za to okno.
Także tego. Także tego, ale będzie spoko. Będzie spoko, już mi się to podoba. I nie ma co się zniechęcać. To tyle i do następnego. Może jutro. W sumie ponagrywam sobie jakieś takie vlogi. A następny będzie może jutro, a może i nie. Nie, a kiedyś sobie ponagrywam, to będzie. Także, kurde. Nara.